Ruszyła seria trudnych pytań skierowanych do kandydata Koalicji Obywatelskiej w tegorocznych wyborach prezydenckich Rafała Trzaskowskiego. Politycy Prawa i Sprawiedliwości pytają wprost Rafała Trzaskowskiego, czy otrzymał kiedykolwiek poświadczenia bezpieczeństwa od ABW, czy występował o nie, dlaczego i czy zaniżył wartość swoich nieruchomości. Pytają wprost, co się dzieje teraz w Warszawie, czy nie wraca przypadkiem problem z aferą reprywatyzacyjną. Przypominają, że Rafał Trzaskowski był szefem kampanii Hanny Gronkiewicz-Waltz w roku 2010, a jak wiemy, potem działy się i nawet w trakcie całych tych rządów Hanny Gronkiewicz-Waltz w Warszawie działy się skandaliczne rzeczy. Ludzi wyrzucano z domów. To wszystko pokłosie oskarżeń, które padają wobec Karola Nawrockiego, a ja wam w tym wszystkim powiem o jeszcze jednej rzeczy, bo jest jeszcze inna afera i ja o niej przypomnę. Afera mieszkaniowa w Opolu. Afera mieszkaniowa z udziałem prezydenta Opola, kumpla Rafała Trzaskowskiego, człowieka, który popiera Rafała Trzaskowskiego i nawet teraz, w ostatnich dniach na Opolszczyźnie spotkał się z Rafałem Trzaskowskim i go popierał. Afera, gdzie prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski nabył mieszkania od TBS-u, mieszkania dla osób ubogich, biedniejszych, których nie powinien przyjmować. Dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie przypominamy i mówimy o polskiej polityce. I jedziemy z tym tematem, moi drodzy. Najpierw zacznijmy od polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy spotkali się z dziennikarzami przed miejskim ratuszem w Warszawie i wprost zaczęli pytać Rafała Trzaskowskiego. I czytam wam. Chcemy uciąć spekulacje, chcemy otwarcie zadać pytania do Trzaskowskiego. Oczekujemy jasnej odpowiedzi. Uzyskanie dostępu do informacji niejawnych, zwłaszcza tych o najwyższej klasyfikacji, jest procesem, który jest poprzedzony długotrwałym, dogłębnym sprawdzeniem przez służby nie tylko samego ubiegającego się, ale również jego najbliższych. Karol Nawrocki przechodził ten proces trzykrotnie, trzykrotnie z efektem pozytywnym. To przypominają politycy Prawa i Sprawiedliwości i dodają: nasze pytanie brzmi, czy Rafał Trzaskowski kiedykolwiek wnioskował o wszczęcie wobec niego procedury sprawdzającej? Czy przechodził proces sprawdzenia przez ABW? Czy wnioskował kiedykolwiek o taki proces? Czy wycofał taki wniosek, jeżeli go złożył? Czy ten wniosek został rozpatrzony? Czy uzyskał dostęp do informacji niejawnych? Czy też może mu go odmówiono? Tak pyta poseł Fogiel i przypominają politycy Prawa i Sprawiedliwości mroczne czasy dzikiej reprywatyzacji i które dziś mają wracać, to mówi poseł Sebastian Kaleta, który mówi tak: czy dzika reprywatyzacja wraca do Warszawy? Mieszkańcy alarmują, że Warszawa chce sprzedać kamienicę przy ulicy Marszałkowskiej 66, mimo że brakuje lokali komunalnej w Warszawie. Deweloperzy ostrzą sobie zęby na kamienicy przy Przy Marszałkowskiej, a jak wiemy, deweloperzy bardzo suto finansują wcześniej kampanię wyborczą do parlamentu, teraz również kampanię Rafała Trzaskowskiego. I Kaleta przypomina, że Rafał Trzaskowski w roku 2010 był szefem sztabu Hanny Gronkiewicz-Waltz, gdy ta ubiegała się o reelekcję na urząd prezydenta Warszawy. Było to w czasie, kiedy, jak powiedział Kaleta, czyściciele kamienic rządzili w Warszawie. Rafał Trzaskowski nie jest tylko biernym obserwatorem i spadkobiercą Hanny Gronkiewicz-Waltz, mówi Sebastian Kaleta. To on był szefem sztabu wyborczego Hanny Gronkiewicz-Waltz, gdy ta ubiegała się o reelekcję w 2010 roku. To jest czas, gdy czyściciele kamienic rządzili Warszawą, gdy lokatorzy dobijali się do drzwi Hanny Gronkiewicz-Waltz, Donalda Tuska i być może do Rafała Trzaskowskiego jako szefa sztabu i nie uzyskali żadnej pomocy. I do tego zmierzam też, moi drodzy, ja. Przypominają oczywiście też politycy PiSu sprawę Jolanty Brzeskiej. Donald Tusk na posiedzeniu rządu mówi: teraz zabierzemy się za przepisy. Patrzę na pana Myrchę, patrzę na reprezentanta Ministerstwa Sprawiedliwości. Trzeba zrobić przepisy zabezpieczające seniorów przed wyłudzeniami i przed oszustwami. Gdzie był premier Donald Tusk w latach 2007-2015, kiedy rządziła Koalicja Obywatelska, kiedy w Warszawie za czasów rządów Hanny Gronkiewicz-Waltz dochodziło właśnie do czyszczenia kamienic? Skandal, skandal i manipulowanie ludźmi, że teraz coś się robi, a przecież mieli swój czas. No i mamy jeszcze aferę z Opola, mojego rodzinnego, ukochanego Opola. Moi drodzy, prezydent miasta Opola Arkadiusz Wiśniewski nabył na preferencyjnych warunkach, jak podawała Nowa Trybuna Opolska wielokrotnie, dwa mieszkania od miejskiej sobie podległej spółki TBS. Dwa mieszkania, które powinny zostać oddane do użytku, kupione przez osoby, które spełniają odpowiednie warunki, osoby o niższych dochodach, o niższym statusie społecznym. W tym budynku, w którym Arkadiusz Wiśniewski, prezydent Opola, nabył te dwa mieszkania, dwa, nie jedno, nabył sobie dwa mieszkania w TBS-ie, akurat w tym budynku, w tych umowach nie było tutaj pułapu kwotowego, pułapu zarobkowego. W kolejnych TBS-ach w Opolu, które buduje miasto, już jest ten pułap zarobkowy, żeby nie każdy sobie mógł nabyć mieszkanie w TBS-ie, żeby jednak to były mieszkania dla osób najbiedniejszych. W kamienicy ulokowanej blisko Uniwersytetu Opolskiego, blisko wyższych uczelni, blisko rynku, prezydent miasta Opola Arkadiusz Wiśniewski nabywa dwa mieszkania. Prokuratura się tym zajmowała, ale oczywiście po przejęciu władzy przez uśmiechniętą koalicję 13 grudnia i po przejęciu prokuratury przez Adama Bodnara, moi drodzy, sprawa została umorzona. Prawda? Same uśmiechnięte przypadki dzieją się w Polsce od przejęcia władzy przez Donalda Tuska i jego ekipę. I co robi dziś Arkadiusz Wiśniewski, prezydent miasta Opola, kumpel Rafała Trzaskowskiego? Przyjmuje go w Opolu, przyjmuje go w Kędzierzynie-Koźlu, pojawił się na wiecu Rafała Trzaskowskiego w Kędzierzynie-Koźlu Arkadiusz Wiśniewski, bohater afery mieszkaniowej w Opolu. Wprost należy pytać Rafała Trzaskowskiego, czy taką politykę popiera. Taką politykę, że bogaty prezydent miasta, który posiada duży dom w Opolu, duży dom na własność, kupuje dwa mieszkania z podległej mu spółki TBS i jeszcze wprost później na konferencji prasowej mówi, że on nabył te mieszkania w celach inwestycyjnych, bo inflacja duża, bo dużo rosną, on nie chce stracić pieniędzy. Ludzie, cyrk! To popiera Rafał Trzaskowski, bo jak widać nie przeszkadza mu fotografowanie się z tym człowiekiem, bohaterem afery mieszkaniowej w Opolu. Widzicie to zresztą na tym zdjęciu tych dwóch panów. Jak oceniacie? Czy to jest wszystko uczciwe? Czy to jest fair? Że wyciąga się pewne sprawy, życie osobiste, życie tego pana Jerzego teraz na światło dzienne, że gra się tą sprawą. Będę to podkreślał, PiS popełniło tutaj wiele retorycznych błędów, ale mamy do czynienia z walką na całego. Z walką o to, czy będzie domknięcie systemu w Polsce, czy go nie będzie. O to chodzi. I niestety, jeżeli ta sprawa będzie dopchnięta, ta Karola Nawrockiego, a nie będą zadawane trudne pytania Rafałowi Trzaskowskiemu, no to prezydentem Polski będzie Rafał Trzaskowski i już się do tego zacznijmy przyzwyczajać. Chyba że zdarzy się jakiś cud i do drugiej tury wejdzie Sławomir Mentzen, w co wątpię, ale uwierzcie mi, że nawet wówczas, co już mamy tego takie przedbiegi, poseł Ćwik to udowadnia, oskarżając Mentzena o oszustwa podatkowe. Nawet wówczas znajdą takie rzeczy na Mentzena, że po prostu w niego uderzą. Jak Mentzenowi za mocno szło? Palnęli ostro i nie ma Mentzena. Już mu spadło. Idzie dobrze Nawrockiemu? Bach! Może spadać Nawrockiemu. Zobaczymy. Takiej Polski chcemy?